Używamy jej codziennie, jest tak naturalną częścią komputera, że spora część osób zupełnie przestała ją dostrzegać. Mowa oczywiście o myszkach. Cześć, siemanko, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale moreleTV. Przez lata korzystanie z niej stało się dla nas codziennością, a jej obecność oczywistością. Myszki. Używane codziennie i od tak wielu lat, że są super intuicyjne. Jednak mimo tej bliskości z nimi, czy wiecie, jak są zbudowane i jak działają? W dzisiejszym materiale rozbierzemy na części pierwsze kilka z nich, skupiając się na tym, co znajdziemy w ich wnętrzu. Dodatkowo, tak jak widzicie, mam przygotowanego przedstawiciela wymarłego już gatunku myszek kulkowych, o którym też chciałbym powiedzieć kilka słów. Tak więc jeśli macie chwilkę, to usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Żeby zrozumieć, jak działają współczesne gryzonie, musimy zacząć od tej niepozornej myszki kulkowej. Jest to jedna z tych, które nie miały nawet jeszcze scrolla. Swoją drogą, mój materiał dotyczący historii scrolla znajdziecie w prawym górnym narożniku. I to całkiem fajne też wprowadzenie do myszek wyposażonych nie w optyczny czy laserowy sensor, a właśnie w gumową kulkę w środku. Ale na spokojnie, zaraz cały ten schemat omówię jeszcze raz. Z zewnątrz myszki zazwyczaj składają się z dwóch części tworzących korpus. Do tego mamy minimum dwa klawisze na górze. Wyjątkiem są myszki Magic Mouse od Apple, ale tam w zasadzie cała myszka jest panelem dotykowym. Górnego limitu klawiszy w zasadzie nie ma i już teraz znajdziecie myszki, które mają ich bardzo dużo, sięgając w zasadzie 20. Czy to wygodne i praktyczne? To zupełnie inna sprawa, ale nie o tym dzisiaj. Powłoki zastosowane w myszkach również są przeróżne. Od zwykłego plastiku po specjalne antyścieraniowe powłoki, gumowane wstawki i tak dalej. Niektóre myszki posiadają również możliwość ingerencji w swoją masę, dodając specjalne miejsca na dodatkowe ciężarki. Inne zaś, celując w bycie ultralekkimi myszkami gamingowymi, mają perforowany korpus i maksymalnie odchudzone wnętrze, żeby zredukować swoją masę do absolutnego minimum. Poniekąd producenci tych gryzoni uchylili troszeczkę rąbka tajemnicy, pozwalając użytkownikom na swobodny wgląd do wnętrza tych myszek, ale o tym wnętrzu zaraz. Konstrukcyjnie klawisze mogą być zintegrowaną częścią grzbietu myszki albo odrębnymi kawałkami plastiku. Są one zazwyczaj wykonane z profilowanego plastiku, który sprężynuje i opiera się na switchach. W takim przypadku nie trudno jednak o odkształcenia i to, że z czasem uczucie towarzyszące wciśnięciu nie będzie już takie same jak kiedyś. I klawisz zrobi się luźny, mniej sprężysty i tak dalej. Nie zmienia to również faktu, że nierzadko takie elementy są również rozbudowywane o prawdziwe sprężyny, które to mają zapewnić nam lepsze doznania podczas korzystania z myszki. Jeśli klawisze są przedłużeniem obudowy, a nie osobnym elementem, to zdecydowanie częściej mamy do czynienia tylko z wyginającym się plastikiem. Zaś jeśli są niezależne, to jest naprawdę spora szansa, że znajdziemy tam coś więcej. Świetnym przykładem takiej ingerencji w kliknięcie jest Roccat i ich Titan Click. Nie mylić z Titan Switchem, bo to są przełączniki optyczne. Gdzie w głównych klawiszach umieścili dodatkowo sprężynę, która to sprawia, że klawisz błyskawicznie wraca do pozycji wyjściowej oraz klikanie jest tak samo pewne i satysfakcjonujące na końcu, jak i u nasady danego klawisza. Patrząc zaś na spód myszki, znajdziemy tam ślizgacze i sensor, albo kulkę w przypadku tej myszki. Ślizgacze są elementem myszki odpowiedzialnym za, jak sama nazwa wskazuje, ślizg myszki po danej powierzchni.
Idealnie oczywiście po podkładce, ale to już niejednokrotnie życie weryfikowało, że wcale nie jest to konieczność. Najlepsze ślizgacze są wykonane z teflonu. Tak, w zasadzie z tego samego jak ten, który znajdziecie na swoich nieprzywierających patelniach. Im czystsze PTFE, tym lepiej. Virgin Grade albo Food Grade PTFE jest białe, dzięki czemu w sporej części przypadków już wizualnie możecie rozpoznać, z jakiej klasy ślizgaczami macie do czynienia. Tak, można je też barwić, ale niewielu producentów się na to decyduje, no bo i po co? Samo rozmieszczenie ślizgaczy również jest nie bez znaczenia. Najlepiej oczywiście, kiedy tylko one mają kontakt z podkładką i to na nich spoczywa cała masa urządzenia i waszej dłoni. A że każda myszka jest nieco inna, no to i rozłożenie tych powierzchni różni się pomiędzy modelami. W moim odczuciu kluczowy był moment, w którym dodano mały okrąg dookoła sensora. W dobie coraz lżejszych myszek plastik robił się po prostu coraz bardziej elastyczny, a myszki mogły się odkształcać, szurając swoim środkiem po podkładce, a to zaś spowalniało waszą myszkę. Przechodząc jednak do wnętrza, bo pewnie to Was bardziej interesuje. Tak jak uprzedzałem, zaczynamy od myszki kulkowej. Wnętrze tutaj jest bardzo ubogie, ale za to <laughs> niezmiernie ciekawe. W samym centrum umieszczona kulka. Jest ona otoczona rolkami. Dobra, dwoma rolkami. Obok płytka drukowana i przewód do komunikacji z komputerem. Ta myszka nie ma nawet jeszcze USB, a przewód jest zakończony złączem PS2. Wokół kulki mamy umieszczone dwie rolki, które są ustawione do siebie prostopadle i po przeciwnej stronie tych rolek kółko ze sprężyną. To kółko jest niezmiernie ważne, bo to ono jest odpowiedzialne za dociskanie kulki do rolek właśnie, a rolki zaś odpowiadają za odczytywanie naszych intencji co do ruchu kursora. Kulka zaś sama w sobie jest po prostu luźno wrzucona w tę przestrzeń, dlatego też niekiedy przy szybszych ruchach odczyt był nieprecyzyjny. Ot, traciła kontakt z którąś z rolek, przeskakiwała po powierzchni, albo też rolki, które bardzo lubiły zbierać brud z podkładek, były zanieczyszczone, co finalnie też przynosiło się na mniejszą przyczepność do kulki i gorszą dokładność wskazań. Rolki są dwie, a każda z nich odpowiada za przesunięcie kursora w innej płaszczyźnie. Na ich końcach umieszczono talerze z perforacją przypominającą nieco koła rowerowe. Na płytce drukowanej zaś są dwie pary źródeł światła i fotoreceptorów, które odczytują każdą przerwę w sygnale i zliczają, o ile takich otworów i w którą stronę powinien przesunąć się kursor. Następnie dane z dwóch prostopadłych do siebie rolek są na siebie nakładane. Dzięki temu możemy bardzo precyzyjnie określić ruch w układzie XY, czyli docelowo na naszym ekranie. No dobra, ale tak było kiedyś. Jak to wygląda dzisiaj? Na potrzeby tego materiału rozkręciłem na części pierwsze dwa warianty tej samej myszki. Logitech G502 w wersji przewodowej i bezprzewodowej. Zaczynamy od przewodowej. Już na starcie możecie zaobserwować, że we wnętrzu jest znacznie więcej elektroniki. Dodatkowo pojawia się też scroll. Ponownie odsyłam do materiału o scrollach, jednak na szybko wracając tutaj do tego cuda techniki. Tutaj akurat jest bardzo specyficzny, bo nie dość, że ma dwa tryby pracy, to jeszcze four-way scrolling. Zazwyczaj scrolle posiadają jeden przycisk, który jest wciskany na zasadzie dźwigni, a za odczytywanie ich ruchu odpowiada w zasadzie identyczny system, który w myszkach kulkowych był odpowiedzialny za ruch kursora.
Jak się przyjrzycie, to naprawdę są to zbliżone konstrukcje. W przypadku tej konkretnej myszki scroll jest znacznie bardziej rozbudowany. Ma dwa tryby pracy, tak jak powiedziałem, czyli swobodne obracanie oraz dokładne przeskakiwanie. Za te dwa tryby odpowiada drucik, który po wciśnięciu klawisza dociska się do zębatkowego wnętrza tego kółka i dodaje opór. I właśnie stąd pochodzi ten efekt przeskakiwania. Ponadto sam scroll został umieszczony w takiej kołysce, więc wciśnięcie go bezpośrednio w dół wywołuje konkretną akcję. Zaś dzięki tej kołysce można było tutaj dodać efekty przechylania go na boki, co skutkuje znowu wciśnięciem innych klawiszy i dzięki czemu właśnie nie tylko scrollujemy góra-dół, ale również lewo i prawo. Stąd jest four-way scrolling. Następnie na płytce znajdziecie napakowane switche i ponownie ta myszka jest naprawdę świetnym przykładem tego, że dodatkowe klawisze często są robione na innych przełącznikach i to zazwyczaj tańszych. Te dwa główne to Omrony, ale wszystkie dodatkowe to Kailh i <laughs> nawet nie są to Kailhe tego samego rodzaju, tylko boczne są jeszcze inne. Swoją drogą przełączniki te są elementem wymiennym, a nawet niektórzy producenci zostawiają je w tak zwanym hot swapie, gdzie nie są one lutowane i można je wymienić przy pomocy na przykład pensety. To, co nas jednak interesuje, to serce myszy, które to tak naprawdę decyduje o tym, z jakiej klasy urządzeniem mamy do czynienia. Jej sensor. W tej myszy jest on umieszczony na osobnej płytce drukowanej. Poznacie go po tym, że od góry jest największym układem, jaki znajdziemy w środku tego gryzonia, a od spodu malutkim okienkiem. I to on odpowiada za ruch i precyzję waszego kursora. To okienko to nie jest nic innego jak bardzo, bardzo mały aparat. Sensor do przechwytywania obrazów. Jednak jest to bardzo specyficzny aparat połączony z naprawdę skrzętnie dobraną optyką, która to pozwala mu na rejestrowanie obrazów z ogromną precyzją. Precyzją, nie rozdzielczością. Nie mylcie tego. Ale wracając do podstaw. W układzie tym znajdziemy diodę. I tu w zależności od tego, czy jest to dioda laserowa, czy też dioda emitująca światło podczerwone, definiujemy, czy mamy do czynienia z myszką laserową, czy optyczną. Światło to przechodzi przez soczewkę i oświetla podłoże pod myszką, a odbite zaś od podłoża trafia do drugiej soczewki i do naszego sensora. Kąt, pod jakim odbijają się promienie oraz fakt zastosowania w tym przypadku podczerwieni sprawia, że jedyną informacją, jaką finalnie rozpoznaje nasz sensor, jest tekstura powierzchni, po której się porusza. To, co dla nas wydaje się być gładziutkie, tak naprawdę składa się z ogromnej ilości nierówności, które dzięki to właśnie tej bliskości powierzchni do sensora i kątowi światła jest naprawdę doskonale wyeksponowane. Stąd na przykład problemy z działaniem niektórych myszek na gładkich powierzchniach czy też szkle. I tutaj wysuwa się na prowadzenie sensor Darkfield z myszek Logitech MX Master, który działa nawet właśnie na szkle, o ile jest odpowiednio grube. Ale o tym w innym materiale. Sensor skupia się na bardzo małym obszarze, robiąc mu od kilku do w zasadzie kilkunastu tysięcy zdjęć w każdej jednej sekundzie. Następnie analizuje te zdjęcia, nakładając jedno na drugie i sprawdzając, czy był ruch, a jeśli tak, to w którą stronę I po takiej analizie pozbywa się tego obrazu. Nie ma żadnej potrzeby, żeby go zachowywał. Dane już wyciągnął. Wiecie, foto, porównanie, wyciągnięcie danych, usunięcie. Następne foto, porównanie do tego nowego już teraz foto i wyciągnięcie danych i tak nawet kilkanaście razy na sekundę. W każdej jednej sekundzie. Dzieje się to w mgnieniu oka, zaś zgromadzone informacje dotyczące przesunięcia się wysyłane są do komputera w zależności już teraz od tego, jak mamy ustawiony polling rate, czyli częstotliwość raportowania. Domyślnie dla myszek gamingowych jest to 1000 Hz, co daje nam taki raporcik w każdej milisekundzie. Jednak wartości te mogą sięgać tak nisko jak 125 Hz albo tak wysoko jak 8000 Hz w przypadku myszek naprawdę high-endowych gamingowych. To, jak wiele tych zdjęć jest robionych, czy z jaką rozdzielczością mamy do czynienia, zależy oczywiście od klasy urządzenia. Czasami, bardzo rzadko, ale no zdarza się, można spotkać się z tym, że na pudełkach niektórzy producenci podają FPS. Jest to ilość właśnie tych zdjęć zrobionych w ciągu jednej sekundy. Ale to naprawdę rzadko podawany parametr. Nieco więcej elektroniki i bardziej zaawansowana konstrukcja jest we wnętrzu Logitecha G502 Lightspeed. Tutaj mamy do czynienia z różnicami już na poziomie samego planowania myszki i rozkładania jej na części pierwsze. Serio, spodziewałem się, że to będzie dokładnie to samo, tylko nieco inna płytka drukowana w środku, a okazuje się, że ona była praktycznie inaczej zbudowana. Z wyższą ceną przychodzą też zmiany zawartości, jak chociażby to, że w przypadku tej myszki już wszystkie klawisze, przynajmniej te klawisze na górze, są na omronach, a tylko boczne na Kailhu. Kolejną zauważalną różnicą jest to, że jest to myszka bezprzewodowa, co sprawia w zasadzie, że w jej wnętrzu musiało się zmieścić również zasilanie, czyli ten niewielki akumulatorek. 240 mAh. Żeby Wam zobrazować tę szaloną pojemność, to dokładnie tyle samo, ile mają baterie CR2032. I takie baterie znajdziecie w Waszych płytach głównych. Obiektywnie patrząc, jest to mega mała bateryjka, ale biorąc pod uwagę brak dodatkowych elementów z fantazyjnym RGB, możliwości oszczędzania energii, jak na przykład niższe częstotliwości raportowania, sprawiają, że producent deklaruje 60 godzin żywotności. To całkiem sporo. W praktyce pewnie jedno ładowanie na tydzień. Oczywiście pojemności baterii i czas pracy na baterii mogą się różnić pomiędzy poszczególnymi gryzoniami, ale dlaczego jednak uwziąłem się na tę jedną konkretną myszkę? Ano hitem jest tutaj kolejny element, o którym chcę Wam powiedzieć i coś, co jest dla mnie totalnym game changerem. Bo niektóre myszki Logitecha posiadają na spodzie taki kapselek mocowany na magnesy. I domyślnie jest to miejsce na ciężarki. Jednak w przypadku dorzucenia do takiej myszki zestawu Logitech Power Play możemy włożyć tutaj inny kapselek. Kapselek, który ma w sobie cewkę odpowiedzialną za ładowanie indukcyjne. I tak jak się domyślacie, te małe magnesiki są połączone z dwoma przewodami we wnętrzu myszki, A to zaś jest połączone z resztą układu. Na drugim końcu jest podkładka, która cała jest ładowarką indukcyjną. A dzięki tym wszystkim rozwiązaniom takiej myszki już nigdy nie trzeba ładować, bo będzie się ładowała cały czas podczas użytkowania, o ile będziecie z niej korzystali na podkładce. Same płytki drukowane są również bardziej rozbudowane, ponieważ znajdziemy na nich moduły odpowiedzialne za bezprzewodową komunikację. W zależności znowu od modelu myszki mogą to być moduły Wi-Fi 2,4 GHz, albo Bluetooth, albo czasami nawet oba. Tak w przypadku tej myszki, jak i jej przewodowego odpowiednika mamy tutaj również wbudowaną pamięć, która to pozwala na zapisanie swoich preferencji i ustawień na urządzeniu. A potem bezproblemowo możecie zabrać to urządzenie ze sobą gdziekolwiek, bez konieczności ustawiania wszystkiego ponownie na nowym komputerze. Co do układów odpowiedzialnych za to, jak z 800 czy 1600 dpi wyciągamy 20 kilka tysięcy, to jest to temat na osobny materiał. Jeśli taki chcecie, dotyczący tego, jak dokładnie działają sensory, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam nieco zasady działania myszek i że film Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie i widzimy się w następnych materiałach. Baja bongo!